No witam, witam. Ja jestem oczywiście Goldzor i bardzo serdecznie witam Was w kolejnym materiale na moim kanale. Moi drodzy, dzisiaj przedstawię Wam moje ulubione zestawy broni w sezonie trzecim. Zestawy broni, którymi śmiało możecie grać i dominować na serwerach. Są to zestawy broni w większości, które po prostu polecam, którymi gra mi się najlepiej, które też, no, przez znaczną część społeczności uważane są za może nie meta bronie, ale bronie bardzo blisko mety. A mówię o tym dlatego, że generalnie meta w sezonie trzecim na razie jest chyba jedną z najlepszych met, jakie mieliśmy w historii Warzone, bo tak naprawdę można grać w zasadzie wszystkim i nie będziemy odstawali w zasadzie w żadnym pojedynku aż tak bardzo od jakiejś innej broni. No jest jedna broń, która jest lepsza od innych, do niej przejdę oczywiście w dzisiejszym materiale, ale do niej zapowiedziany został już nerf, także bardzo możliwe, że za kilka dni, za kilka tygodni ten materiał będzie jeszcze bardziej dokładny, będzie miał jeszcze większą wartość niż w chwili obecnej. Jeżeli ten materiał Wam się spodoba, uznacie go za ciekawy, to zostawcie proszę łapkę w górę pod tym filmem. Zachęcam również do zostawienia subskrypcji, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. No a ja przechodzę już do moich dzisiejszych zestawów. Moi drodzy, przede wszystkim będzie tutaj kilka nowości, ale tych nowości możecie się spodziewać dlatego, że w materiale sprzed kilku dni mówiłem o buffach do broni z Cold War'a w głównej mierze, do karabinu szturmowego z Cold War'a, no i dzisiaj właśnie te bronie tutaj się pojawią, no bo po prostu są dużo lepsze niż były do tej pory. No a ja, moi drodzy, zaczynam od czegoś, co jest doskonale Wam znane. CR56 AMAX, Galil. Popularny Galil to najlepszy karabin szturmowy, jaki mamy w grze, ale to też karabin szturmowy, do którego nerf został już zapowiedziany przez twórców w jednym z ich wpisie na ich blogu. Także za kilka dni, za kilka tygodni, nie wiemy kiedy, ale ta broń będzie gorsza niż jest w chwili obecnej. Natomiast w chwili obecnej jest najlepszym karabinem szturmowym, bo jest po prostu bronią bardzo celną, gdy nauczymy się opanować odrzut tej broni, który nie jest wcale taki skomplikowany, bije bardzo mocno, no i nie ma spadku obrażeń jakiegoś takiego tragicznego, który by powodował, że na dalekie dystanse nie warto z tego strzelać. Wręcz inaczej, warto strzelać na daleko i czuć po prostu moc przy strzelaniu z tej broni. Jako że tę broń już znacie, to nie będę przy niej dłużej siedział. Tutaj macie dodatki, jakie wam polecam i to są jedyne dodatki, jakimi gracie na CR56 AMAXie. Tłumik magnetyczny, XRK Zodiac Lufa, celownik VLK, szturmowy chwyt przedni, magazynki 45-nabojowe i pamiętajcie, żeby jako siatkę celownika ustawić sobie tak zwany T-pose, wówczas ten recoil tylko wizualnie, ale to sporo zmienia, jest mniejszy, dzięki czemu łatwiej po prostu opanować recoil, ale to nie jest jakby nic takiego, że macie mniejszy recoil, po prostu łatwiej jest go opanować. Także to jest CR56 AMAX i do momentu nerfa to będzie najlepszy karabin szturmowy w grze. Do niego polecam Bullfroga, który w moim oku, w moich oczach stał się najlepszą bronią na blisko w tej chwili, a to dlatego, że Bullfrog Bardzo nagradza za strzelanie po głowie. Ja wiem, że nie każdy jest w stanie regularnie, systematycznie walić tylko po głowie, ale gdy wplączecie w serię pocisków wrzuconych wroga jakiś headshot, jakieś dwa headshoty, czasami zresztą przypadkowo przecież to wchodzi, to wówczas ta broń naprawdę wygrywa z innymi na blisko i dlatego wam będę dzisiaj polecał na blisko w zasadzie tylko Bullfroga. Nauczcie się nim grać, bo naprawdę będziecie zadowoleni. Zestaw, jaki polecam, ostatnio polecałem zestaw na Wyspę Odrodzenia, jako że w Verdańsku potrzebujemy jednak troszkę innych wartości w broni, to jest on troszkę zmodyfikowany. Tłumik GRU, lufa Task Force 7.4 cala, szkieletowa kolba KGB, do tego owijka Serpent, która przyspiesza nam ADS, no i tutaj moim takim osobistym dodatkiem, który ja preferuję, jest chwyt Bruiser, a to dlatego, że on nam zwiększy celność strzału z biodra, nie jakoś znacznie, ale zwiększy, a też ta celność strzału z biodra według mnie jest ważna w broniach na blisko. Natomiast jeżeli nie będzie wam podchodził ten dodatek, uznacie, że on jest troszkę niepotrzebny, możecie na przykład dodać większe magazynki, na przykład te 65-nabojowe, no większych bym raczej nie polecał, albo na przykład jeżeli macie problem z celownikiem w tej broni, który nie jest zły, ale może niektórym osobom będzie przeszkadzał, to dodajcie sobie na przykład celownik Microflex LED i macie tutaj taki jakby dynamiczny dodatek, który możecie sobie zamienić. Ja preferuję chwyt Bruiser, ale tak jak mówię, jeżeli macie coś zmieniać, coś kombinować, to usuńcie chwyt Bruiser i wtedy kombinujcie. Także Bullfrog jako broń na blisko dla mnie zdecydowanie top 1 w chwili obecnej. To był pierwszy zestaw, jaki polecam. Oczywiście pamiętajcie, że Semteksy dostały buffa, także w każdym zestawie macie mieć Semteksy, no chyba że gracie jakby nie tylko dla wyników, tylko też dla frajdy, no to wiadomo, noże do rzucania i tak dalej, i tak dalej. Natomiast przechodzimy teraz do pierwszego zestawu, który jest niejako nowością. Jest to coś, czym gra mi się naprawdę fajnie, ale trzeba nauczyć się grać tą bronią, bo jednak odrzut tutaj, mimo że został zmniejszony, to w dalszym ciągu jest, istnieje i to nie jest broń bez odrzutu, a takie bronie najczęściej są używane przez większą część społeczności. Tak czy siak AK-47 z Cold War'a, to jest ważne, AK-47 z Cold War'a wam bardzo, bardzo polecam. Tłumik GRU, lufa Liberator 20 cali, to dlatego, żeby zwiększyć jak najbardziej prędkość pocisków, bo to z nią Akacz ma najwięcej problemów. Do tego chwyt Specnaz, który poprawi wam właśnie kontrolę odrzutu w poziomie oraz pionie. 45-nabojowy magazynek, ktoś powie, że może mało, no ale przecież takim gramy w AMAXie i ja wiem, że czasami brakuje tych naboi, ale uważam generalnie, że jak nauczycie się strzelać, dobrze strzelacie, to 45-nabojowy magazynek jest jednak wystarczający. Gdybyście mieli jednak problemy, brakowałoby wam tych kul troszkę częściej niż czasami, no to dajcie sobie oczywiście wyższe magazynki, na przykład 60-nabojowy magazynek.
No i celownik, jaki polecam, to Susat Multizoom. Co prawda wielkim minusem tego celownika jest to, że wówczas ADS jest dłuższy niż gdybyśmy na przykład grali z Axial Arms X3. Natomiast przy moim dynamicznym nawet stylu grania nie zauważyłem jakichś problemów związanych z tym, że ten ADS jest troszkę dłuższy na Susat Multizoomie, a generalnie recoil mam wrażenie łatwiej jest opanować właśnie na tym celowniku. Ewentualnie jeżeli macie problem, przeszkadza wam ten troszkę dłuższy ADS, bo to jest chyba tam bodajże 60 milisekund więcej względem Axial Arms X3, no to oczywiście gracie celownikiem Axial Arms X3 i tyle. Tyle, moi drodzy. Akacz z Cold War'a to jest broń, którą naprawdę bardzo przyjemnie się w chwili obecnej strzela. To nie jest może broń z mety, bo tak jak mówię, odrzut jednak jest troszkę tutaj widoczny i dużo graczy będzie miało problemy z opanowaniem, ale gdy nauczycie się opanowywać odrzut tej broni, to uwierzcie mi, przyniesie wam ona sporo, sporo radości. Do Akacza polecam oczywiście Bullfroga, ten sam zestaw co poprzednio. Nic tutaj więcej dodawać nie trzeba. To był Akacz, to był Galil, a czas na Kriega. Krieg to pierwsza broń, pierwszy karabin szturmowy, o jaki nagrałem osobny materiał, jeszcze jak była integracja Cold War'a z Warzone. No i wówczas Krieg nie przypominał w ogóle tego Kriega, który mamy obecnie. Przypominam, Krieg dostał buffa, więc jest bronią teraz bardzo, bardzo przyjemną. Dostał buffa na obrażenia, a to właśnie obrażeń Kriegowi brakowało, żeby nawiązać no tutaj rywalizację z innymi karabinami szturmowymi. Moi drodzy, Tłumik Agency dla większego zasięgu rażenia, zresztą sam widzicie plusy tłumika Agency. Lufa Ranger, żeby też prędkość pocisków jak najbardziej zboostować, bo również z tym te bronie z Cold War'a mają problemy i to chcemy podnosić, tym bardziej, że nie ma tutaj innej lufy, która jakoś przemawiałaby bardziej za tym, żeby użyć jej, a nie lufy Ranger. Do tego oczywiście celownik Susat Multizoom. Tutaj ta sama sprawa, co w przypadku Akacza. Jeżeli macie problem z tym ADS-em, jest według Was za długi, to zamieńcie na Axial Arms X3 i też będzie ok. Do tego chwyt Field Agent, żeby poprawić tą kontrolę odrzutu, która jednak w Kriegu bardzo mocno przypomina mi właśnie Kilo. To jest dla mnie takie nowe Kilo, bo tutaj odrzutu praktycznie nie mamy. Bronią bardzo fajnie, przyjemnie się strzela. Może nie zadaje ona jakichś ogromnych obrażeń, ale przez to, że jest tak, tak celna, no to mamy wrażenie, że czasami wręcz niszczymy w ułamku sekund ludzi, bo po prostu nie pudłujemy pocisków. No i do tego oczywiście 60-nabojowy magazynek. Ta sama historia, możecie użyć również magazynka 45-nabojowego, natomiast z racji tego, że Krieg strzela generalnie szybciej niż Akacz, więc ta szybkostrzelność jest na wyższym poziomie, to kule uciekają szybciej, więc tutaj akurat polecałbym na magazynki większe niż 45-nabojowe, no bo tutaj po prostu szybciej wypukujemy się z kul. Tak czy siak możecie również próbować oczywiście setup z 45-nabojowym magazynkiem. Do Kriega oczywiście Bullfrożek i tutaj to samo co poprzednio, nic tutaj nowego się nie dowiecie, bo to jest ten sam Bullfrog co w dwóch poprzednich zestawach.
I moi drodzy, to są główne trzy zestawy, którymi ja gram, które ja wam polecam na ten moment. Jeżeli chcecie zobaczyć je bardziej w akcji, to bądźcie pewni, że subskrybujecie ten kanał, no bo będą tu wlatywały zaraz odcinki, w których będziecie widzieli właśnie te bronie w akcji. Oczywiście w moich rękach, zobaczycie wtedy ich moc, mam nadzieję, jeszcze bardziej niż ja to tutaj staram się opisywać. Oczywiście w mecie tak naprawdę jest dużo więcej broni, możecie grać wieloma innymi spluwami, między innymi taką bronią, którą wiele osób chwali. I tutaj dwie bronie wam takie przedstawię, ale ja, jak widzicie, nie mam ich wbitych na wyższy level, więc nie grałem nimi do tej pory, a nie chcę polegać tylko na opinii innych osób, natomiast nadmieniam, że dużo ludzi chwali sobie Farę 83, także jeżeli macie ją wbitą tutaj na wyższy poziom, to budujcie ją w taki sposób mniej więcej jak na przykład Kriega, czyli z tłumikiem, z tą lufą tutaj zwiększającą prędkość pocisków, z chwytem tutaj Field Agent, czy jak on się tam nazywa, z magazynkami, z jakimś celownikiem, próbujcie, bo też Fara dostała buffa i jest po prostu dobrą bronią. No i to samo z LC10, która tutaj może nawiązywać troszkę do Bullfroga, chociaż według mnie Bullfrog jest lepszy od LC10, gdy ja podnosiłem ją czasami na polu walki. Tak czy siak to są bronie, o których muszę wam wspomnieć, bo dużo ludzi się nimi jara. Ja nie uważam, żeby one były jakieś niesamowite, natomiast no, jako że nie testowałem też ich dłużej, bo nie mam ich wbitych na wyższy poziom, nie chcę ich tutaj aż tak zachwalać, ale wspominam, żeby nie było, że omijam coś, o czym trąbi tak duża część społeczności Warzone. Oprócz tego, moi drodzy, oczywiście karabiny snajperskie, no tutaj macie SPR-kę, to jest zestaw do SPR-ki, którym mi się bardzo fajnie gra. Oczywiście jest też KAR 98K, zestaw do KAR 98K znacie. I ostatnia ważna rzecz, którą chcę poruszyć dzisiaj, moi drodzy, jeżeli bierzecie po prostu doposażenie, alarm ducha, czyli cokolwiek z drugiego zrzutu, to pamiętajcie, żeby właśnie grać z Semtexami, no bo one mają teraz oczywiście jeszcze lepsze statystyki niż poprzednio, no bo teraz gdy przylepimy Semtex, to zawsze kogoś zabijmy. No i dodatkowo pamiętajcie o tym, że na broni zapasowej, czyli pistolecie, najlepiej mieć tutaj wybranego Sykowa i jest to oczywiście Sykow, w którym mamy jego pojedynczą wersję, czyli nawet tą, którą ja od zawsze wolałem, czyli tłumik monolityczny, lufa Sorokin, do tego laser taktyczny, magazynki bębnowe oraz tutaj rękojeść VLK Prizrak. Ja mam zawsze ten pistolet na doposażeniu, alarmie i duchu. Gdyby nie udało wam się podnieść jakiejś innej broni niż Sykowa właśnie, no to też tragedii nie będzie, bo spokojnie ta broń daje radę na blisko, nawet po tych wielu nerfach, które już ten pistolet dotknęły. I to, moi drodzy, jest wszystko, co chciałem wam przekazać w dzisiejszym materiale. Pamiętajcie, gameplaye z tymi broniami, z tymi zestawami, które wam dzisiaj przedstawiłem, będą w najbliższych dniach na kanale, także subskrybujcie, żeby nic was nie ominęło i zostawiajcie łapkę w górę, jeżeli ten materiał wam się podobał. Ode mnie na dzisiaj to już wszystko. Życzę wam miłego dnia. Do usłyszenia już wkrótce. Mówi Goldzor. Na razie.